Cześć, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj chciałbym dopowiedzieć kilka słów na temat przedostatniego odcinka. Wydaje mi się, że kompletnie nie zostałem w nim zrozumiany. Do tej pory wszystko, co nagrywałem, zawsze stałem po drugiej stronie aparatu, co nie powiem, było dużo łatwiejsze, więc mogłem po prostu coś przekręcić lub czegoś nie dopowiedzieć. Od niedawna interesuję się fotografią przyrodniczą i te porównanie było tylko w kontekście fotografowaniu dzikich zwierząt. Przed zmianą swojego starego Canona 5D Mark II na coś nowszego rozważałem tylko system Sony. Myślałem nad Sony A7 III i a6600. Bardzo często takie zdjęcia są kropowane. Szukałem takiego porównania, lecz niestety go nie znalazłem, więc postanowiłem sam nagrać taki odcinek. Może komuś pomoże w wyborze swojego aparatu właśnie do takich zastosowań. Zdjęcia z poprzedniego filmu dodałem na grupę na Facebooku. 90% osób około odpowiedziało prawidłowo, które zdjęcie jest z pełnej klatki, a które z APS-C. Dodając do tego, że zawsze widzą różnicę, zawsze zdjęcie z pełnej klatki będzie lepsze, no i oczywiście widzą tę magię pełnej klatki. Po kilku dniach na grupę wstawiłem 5 zdjęć, które zrobiłem na szybkim spacerze w mieście. Zdjęcia są ponumerowane, może teraz też je wstawię i możecie napisać, które według Was jest zrobione z matrycy pełnoklatkowej, a które z APS-C. A na koniec filmu powiem, które jest zrobione jakim aparatem. Po wstawieniu tych zdjęć od razu zostałem wyzwany, że na niczym się nie znam, jest to bez sensu, beznadziejne, można rzucać monetą i takie zdjęcia robią swoimi iPhone'ami. Do tych telefonów jeszcze za chwilę wrócę. Interesuję się wieloma rzeczami, czasami na grupę modelarską wrzucałem swoje filmiki. Odzew ludzi był kompletnie inny, bardzo pozytywny. Tutaj nie mam pojęcia, dlaczego ci ludzie zapisują się do takiego forum, chyba tylko żeby wszystko i wszystkich krytykować. A jedyne, co można wstawić na takie forum, to zapytanie, jaką lampę do Sony A7 III lub jaką kartę. I w komentarzach oczywiście wszyscy stawiają karty za 800 zł, do aparatu za 4,5 tysiąca. Jest po prostu dla mnie to niepoważne. A co do tych telefonów, jest to dla mnie bardzo zabawne. Poprosiłem o takie zdjęcie wykonane tym iPhone'em. Oczywiście chętnego nie było. Nie mam pojęcia, skąd ludzie biorą takie rzeczy, ale wydaje mi się, że nie mieli nigdy takiego obiektywu 600 mm w ręce i po prostu nie wiedzą, jak taki obiektyw działa. Te zdjęcie zostało wykonane nawet nie na 600 mm, bo już po prostu za mną były budynki.
Odległość między miejscem, w którym stałem, robiłem te zdjęcie, a te wieże katedry w linii prostej to jest ponad kilometr, więc nie mam pojęcia, jak telefonem można zrobić takie zdjęcie. Zdjęcia z przedostatniego odcinka robiłem w taki sposób, że najpierw zrobiłem zdjęcie Sony A7 III, później przełączyłem ten sam obiektyw do Sony A6600, oddaliłem się na pewną odległość i zrobiłem takie same zdjęcie, ale nie pod względem rozmycia tła lub głębi ostrości, kompletnie mi na tym nie zależało. Interesowało mnie tylko, żeby główny obiekt na zdjęciu był po prostu tej samej wielkości. Ta ławka miała po prostu odwzorować jakieś dzikie zwierzę, któremu będziemy robić zdjęcie i dać nam wyobrażenie, jaka jest różnica w odległości z tych dwóch matryc, żeby obiekt na zdjęciu był tak sam duży, a jakość dla mnie po prostu jest niezauważalna, a różnica między tymi zdjęciami jest ponad 60 metrów, co przy fotografowaniu dzikich zwierząt jest po prostu ogromną zaletą. Można oczywiście powiedzieć, że można zrobić zdjęcie Sony A7 III, czyli aparatem pełnoklatkowym, i wykadrować do takiego samego poziomu, który daje nam od razu w tym przypadku Sony A6600 i zdjęcie wykadrowane z Sony A7 III i tak będzie lepsze. Oczywiście każdy tak mnie zapewniał na forum, dlatego zrobiłem kilka zdjęć na niskim ISO, na średnim i na bardzo wysokim 12800. Dla mnie to już jest takie maksymalne ISO, a praktycznie i tak go nie używam. Max, które wchodzę, to jest chyba 6400. Więc teraz możecie zobaczyć takie zdjęcia i porównanie. Z lewej strony zawsze będzie Sony A6600, z prawej Sony A7 III. Zawsze będą trzy zdjęcia. Są one robione z tego samego miejsca, tym samym obiektywem, na tych samych ustawieniach. Pierwsze zdjęcie jest bez kadrowania, drugie z kadrowaniem do tego samego poziomu, co daje A6600, a trzecie jest już bardzo dużym powiększeniem i zawsze z lewej jest Sony A6600, z prawej A7 III.
Ok, czas na krótkie podsumowanie. Aha, jeszcze zdjęcia, które wstawiłem, te ponumerowane od 1 do 5. Żadne z tych zdjęć nie było wykonane aparatem pełnoklatkowym. Ciekawe, czy ktoś z Was tak odpowiedział. A co do tych dwóch aparatów, nie można jednoznacznie stwierdzić, który jest lepszy. Każdy ma swoje wady i zalety. W Sony A7 III bardziej pasuje mi wizjer na środku, jak trzyma się go w ręce. W Sony a6600 odchylany ekran, dlatego wybrałem go do vlogowania, jest mniejszy. No i oczywiście najważniejszą jego zaletą jest po prostu tańszy. Jeśli ktoś zamierza zacząć swoją przygodę z fotografowaniem dzikich zwierząt, tak jak ja, ma troszeczkę mniej gotówki i okazję kupić w dobrych pieniądzach Sony a6600, ale waha się, czy będzie to dobry wybór. Dla mnie oczywiście jak najbardziej tak. Uważam, że jest to świetny aparat, a opinie wszystkich profesjonalistów z forum, gdzie uważają, że liczy się tylko pełna klatka i jej magia, a apsc do niczego się nie nadaje, włożyłbym po prostu między bajki. Dla tych osób najlepszy aparat dla Was jest ten, który właśnie sprzedają. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć.